Jo kurwa, nie! No i G G. <laughs> Ja pierdolę.
Będziesz to jadł? Czy nie?
Kurwa, wiadomo, że będę.
No to kurwa zbieraj szybko.
Dobra, tego na ziemi nie będę. Cześć.
Cześć.
<laughs> Cześć.
Cześć.
Tutaj przeTRENowani. I dzisiaj zaprezentujemy wasz wam. Dzisiaj kurwa nogi i tyle w temacie.
Dzisiaj kurwa nogi.
Dzisiaj są nogi, robimy nogi. Ja robię przysiady, Tomek robi co innego, ale jakoś to ogarniemy, tak?
Zapraszamy. Mark. Zapraszamy do oglądania.
A, dzisiaj kurwa P R-y siadają na przysiady. Widzowie, P R-y na przysiady. Dla mnie przynajmniej. Jedziemy po sto sześćdziesiąt. Bo jest taki cel na ten rok, mamy dopiero marzec, ale my to robimy. My to robimy, tak więc kurwa ogarniecie to. Bez Armagedonu, ale jest mój, mój wierny monster, który teraz podtrzymuje telefon. O, właśnie ten. Znaczy profesjonalną kamerę.
Ja myślę, że w ogóle, że kurwa dzisiaj się zajebiemy po prostu.
No, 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 tak.
Więc,
Dzisiaj będzie przetrenowanie.
więc dzisiaj zapraszamy do oglądania kurwa naszego materiału. Dzisiaj przetrenujemy troszkę. Pokażemy, jak wyglądają, wygląda nasz trening nóg.
Tak, jeszcze krótka prasóweczka z tygodnia. Eee, mieliśmy bardzo wysokie temperatury w ostatnich paru dniach. Mamy nadzieję, że wszyscy na tym sobie dobrze skorzystali. Eee, co jeszcze chciałbym dodać, że wpadajcie na nasze Instagramy i na nasze TikToki.
Tutaj.
Tak, tak, tu, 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 tu w obu TikTokach jest daily content. No koniec.
Dawaj subskrypcję, chuju.
O.
Zostałem zmuszony do nagrywania tego.
Wszystko się zaczęło od tego, wszystko się zaczęło od tego, że kurwa byłeś po prostu słaby. Że byłeś słaby i pomyślałeś, że pójdziesz sobie na siłownię. No i poszedłeś na tą siłownię i kurwa chciałeś mieć sześciopak, by laski leciały. Potem myślisz sobie, dobra, sześciopak to, to tak naprawdę nic, ja chcę wycisnąć stówę na klatę. Wyciskasz tą stówę na klatę i masz takie, ja pierdolę, przecież to co druga osoba na siłowni wyciska stówę na klatę. To nie, to ja chcę kurwa być lepszy od innych.
sto pięćdziesiąt, kurwa.
Tak, sto pięćdziesiąt cel na ten rok.
sto pięćdziesiąt.
To jest mój cel na ten rok, tak więc siądzie na pewno.
O.
Ale w końcu masz takie, że kurwa to sto pięćdziesiąt to też jest kurwa nic. Co to jest? To kurwa podchodzi do mnie kurwa koks na siłowni, byle który, i robi takie sto pięćdziesiąt, weź człowieku, pół na ciebie.
A poczekamy.
Co to jest kurwa, takim wynikiem to ty się możesz kurwa chwalić, jakbyś miał trzynaście lat. Tomek, Tomasz robi atak na osiemdziesiąt.
To był mój maks życiowy w ogóle. Nie.
Patrzcie widzowie, żeby nie było, że to jest gorszy talerz. To jest, to jest po prostu inny talerz, ale jest osiemdziesiąt.
To był, kurwa, atak życiowy praktycznie, bo życiówka osiemdziesiąt pięć.
Mówisz?
No.
I to... Nie, no na raz. I by tak... Tak, tak.
Życiówka osiemdziesiąt na sumo?
Pięć.
osiemdziesiąt pięć, no to kurwa, to to siądzie pewnie na ile? A na ile wtedy wziąłeś? Na raz?
Na raz.
Co ty gadasz?
Ale to było takie, że robiliśmy pod maksy akurat.
No, myślę, że teraz siądzie ze, ze cztery powtórzenia przynajmniej.
Oczywiście odpowiednie nawodnienie, kurwa, no bo co?
Też muszę się napić.
Nie wiem, kurwa, jak to pójdzie. Powiem tak, albo się zajebie, albo kurwa wyjdzie. Trzymaj.
Czemu mi tak dałeś kamerę? Nie wiem, nie rozumieć.
Oczywiście wysokie skarpety. Na, na kolana, kurwa.
No dawaj. Ale lekkie. Paskami się kurwa bawi. No mógłby to bez pasków wziąć, widzowie. Kurwa, pisz, napiszcie mu. Przemówcie mu do rozsądku. Na ile siądzie? Obstawiam cztery. Ładne zejście. Trzy. No, niech zrobi tego jednego. Proszę, proszę, proszę. Jestem gamblerem uzależnionym. Kurwa, zrobi więcej. Zrobi więcej, patrzcie. Już przejebałbym hajs. Kurwa, o jeden więcej zrobił. <laughs> No ładnie, pewnie słuchałeś, co nie?
Co?
Pewnie słuchałeś, co mówię cały czas z tym łóżkiem odsłoniętym.
Lekko, lekko, kurwa, słyszałem.
Specjalnie to zrobiłeś, abym przejebał cały hajs z portfela.
Pięć, kurwa. Nie, to ja nie słyszałem. Ale pięć było. Ciężkie, kurwa.
Nie no, ładnie. A ja robię atak, widzowie. Zaraz zakładamy po dwadzieścia pięć na stronę.
Stuwa to będzie za dużo.
sto sześćdziesiąt będzie. Nie powinienem. Wiem, przepraszam, jeżeli to ogląda dwóch wspaniałych trenerów, którzy tutaj z nami są i dawali mi dzisiaj rady obaj, abym nie zabierał się za to, no bo powinienem pójść do fizjoterapeuty, taka jest prawda.
<laughs> Pozdrawiam.
I ja to dalej nie, no konsekwencje będą jebać mnie, jak, <laughs> jak, jak się coś zjebie faktycznie.
Jebać konsekwencje.
Ale co? Ale chciałem powiedzieć, że, że was przepraszam, mam wielki szacunek do was, ale, ale jestem młody i głupi i przyznaję to i ja po prostu to...
Patrzcie, jak jest młody i głupi. Patrz.
Ja po prostu chcę, chcę spróbować to, chcę spróbować. Będę ostrożny, jak coś pójdzie już nie tak, będzie się ciągnęło, no to po prostu odpuszczę. Ale no spróbuję ten jeden powtórzenie. Nawet już nie będę... Dobra, nie obiecuję nic. Bo jak siądzie, to może siądą, siądą dwa. Ale chcę spróbować to sto sześćdziesiąt. Tak więc no co, my ładujemy i zaraz się widzimy pewnie.
Kurwa, na cztery. Nie no, dobra. Kurwa, pierwsze podejście, stóweczka. Pierdolny.
Mocno. Nie?
Dawaj! Mocno, mocno, mocno!
Spięcie w całym ciele. Kurwa, szkoda.
Osiemdziesiątką, ściągaj.
Mam nadzieję, że to nie jest yy, przepowiednia zaraz tego, co nadejdzie mnie. Lecisz. Ładnie, ładnie.
Nagraj z boku, kurwa.
Nagrywam z boku, szefie. O. Jest dwa.
Ja nie wiem, kurwa, co się tu odpierdala. Mateusza pojebało. Ile, kurwa, powiedz, ile bierzesz.
No sto sześćdziesiąt, tyle ile obiecałem, że spróbuję. Nie, że wezmę.
To jest, to jest właśnie cel na ten rok? sto sześćdziesiąt.
Jeszcze patrz. Monster, zasponsorujcie mnie. Przed sto sześćdziesiąt.
To już kolej.
Już nic nie ma.
Albo się zabija, albo kurwa to wypierdoli. Na raz, kurwa, musi być.
Na raz chcę, no taki perek.
Pamiętajcie, żeby się nawadniać.
Jeszcze jakby z radami od profesjonalistów. Żeby nie schodzić z kolan, tylko się zacząć pochylać jednocześnie.
Oczywiście. No dawaj. Jazda. Była próba chociaż.
Ja bym spróbował jeszcze raz. Dobra, drugie podejście.
Dawaj mocną. Pchaj! <laughs> Zajebiście, kurwa.
O, kurwa mać.
Gratuluję.
Widzowie, jesteśmy już na, na kolejnym ćwiczeniu.
Chyba no. Balona?
Chciałem powiedzieć, że kurwa trzeba osiągać, walczyć o marzenia, próbować, kurwy, próbować. Jestem mega zadowolony z wyniku. Wiem, że to nie była idealna technika, ale kurwa chciałem powiedzieć, że to jest jeden z celów rocznych, takich trójbołowych.
Jeden z celów trój... Ja pierdolę, spokojnie. Jeden z trójbojowych celów rocznych, więc ja na ten rok od... No nie odpuszczam, bo jeszcze na pewno będzie powrót do przysiadów. Na ten moment kończymy przysiady. Ja sobie odhaczam cel roczny za spełniony. I co? I teraz są dwa cele do spełnienia. Zaczynamy, zaczynamy martwe ciągi, deadlifty i, i uwaga, dwieście kilo.
Napierdalamy martwe. <laughs> Widzimy się, kurwa.
dwieście kilo w martwym ciągu w tym roku.
Zapamiętajcie to, zapamiętajcie.
Mam na to mniej więcej, ma, maksymalnie mam na to dwa miesiące swoją drogą, ale brałem sto sześćdziesiąt, więc jest to, wydaje mi się, całkiem wykonalne. Spróbujemy i uwaga, najważniejsze. Klata, wyciskanie na klatę. Wyciskanie na klatę sto pięćdziesiąt kilo. Tak jest, nie przesłyszeliście się. To jest.
Martwy, stóweczka, dziesięć. Albo stówka, ale stówka dziesięć fajnie już by było.
Emocje trochę już ostygły. Lecimy sobie kolejne ćwiczenie na nogi. Tym razem jest to suwnica. No i klasycznie mamy już ostatnie ćwiczonko. W ogóle dajcie znać, czy mamy pozostać w takiej, niejako w takim trybie jak teraz, że nagrywamy tylko ostatnią już serię, na której bierzemy zazwyczaj najwięcej, no i dajemy z siebie no zazwyczaj maksa, czy, czy brać, nagrywać każdą serię i po prostu to wycinać odpowiednio.
Zajebiemy się.
No, tak więc dawać znać w komentarzach. Na razie jeszcze mamy w takim trybie dzisiejszy odcinek.
Mamy założone sześćdziesiąt kilo z samego ciężaru.
sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt. trzydzieści i trzydzieści. Nie. Albo tu gdzieś, gdzieś, tu siedemdziesiąt, przepraszam.
siedemdziesiąt. No, patrzcie, to jest koks, pomniejsza sobie jeszcze wynik. Dobra. No. Jazda. Ładnie, ładnie. To jest praca. Z pierwszej osoby.
Opa!
Ładnie.
O.
Mm.
O kurwa.
Mm. Mm, super.
Spierda.
No, jak, jak wrażenia?
No fajnie było. Ciężko, kurwa. No fajnie. Ciężko, jak zawsze.
Na ile poszło, liczyłeś?
Nie, ale wstałem, że siedem osiem. Tak poszło. Akurat. Akcentem dochodzimy do ostatniej serii Mateusza, kurwa.
To się nagrywa? To jest TikTok? Jestem na TikToku?
Dawaj, jesteś na TikToku, dawaj. I dochodzimy do ostatniej serii, nie wiem ile tu jest.
Ile?
Ile jest? Umiesz liczyć?
W chuj.
<laughs>
Topa! Lightweight, baby.
I góra. Góra. Tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Siła, siła, siła. Mocno brzuch, mocno brzuch. Dawaj, dawaj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Topa!
Jeszcze masz, jeszcze masz.
Hu, hu, hu.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze masz zapas. Moc. O.
Ostatni.
Dawaj.
A.
No zajebiście, kurwa.
Kurwa, jeszcze by siadło na spokojnie z trzysta powtórzeń. Widzowie. Lecimy.
Ostatnia seryjka.
Ostatnie ćwiczonko.
Co?
Mówię, że ostatnie ćwiczenie.
Ostatnia seria, ostatnie ćwiczenie, kurwa, wszystko się zgadza.
Tak jest.
Ty zostajesz na tym ciężarze?
Nie no, idę za tobą. No tutaj oficjalnie, oficjalnie jestem cipą.
Dobrze.
W sensie cipą, no. Taki sam ciężar, będąc kilkukrotnie cięższy. No kilkukrotnie. Półtora razy. Pierwszy raz, tak więc no, nie zjedzcie mnie w komentarzach.
My... Nie wiem.
<laughs> Dobra, lecisz. Dobra. Od boku. No. Ciekawie noga założona w ogóle, zobaczcie. Kurwa, ale mi się ręka trzęsie.
Jest walka, jest walka. Zmiana stron. Zobaczmy montaż. Jest. Mógłby zdjąć spodnie, nie? Pokazać te nóżki. Opa.
Ja pierdolę. Ale się kurwa spociłem.
Wydawanka. Tak? Pokaż. Pokaż dupę.
Patrz w ogóle moje ręce, kurwa.
A pokaż dupę.
Nie. To one poza kamerami.
Tak? A może dla Patronite'a chociaż.
Nie.
Dla patronów.
Zapraszam na OnlyFansa. Dobra, kurwa, Mati zrobił. Znaczy, ja zrobiłem, <laughs> przepraszam, kurwa, już nie myślę. Teraz on robi. Zapraszam. Zobaczmy jego technikę. Przybliżymy troszkę. No, ważne ustawienie tutaj. To jest już dwadzieścia dwa kilo. To jest ciężar. O, mi się kurwa ręka trzęsie. Już ostatnio, więc można lecieć kurwa do samego końca. A to już robię pierwszy raz w życiu w ogóle ćwiczenie, więc jak na pierwszy raz to jest bardzo dobrze. Lecz znawcy kurwa tego ćwiczenia mogą się odezwać. Strony ci się pojebały.
Nie. Kurwa, co ja zrobiłem? Którą ja nogą robiłem?
Tamtą nogą.
Tą uginałem, tak?
Tak.
Czyli prawa. To już kurwa od odjebanego przetrenowania.
On ma Alzheimera. O, proszę bardzo. Niskie kurwa zejście, bardzo dobrze. Jakby ta noga była silniejsza. Bardzo ładnie.
Trochę to kolano wy, wypycha się do przodu. A tak to jest zajebiście.
Kurwa. Na prawą, na prawą, na prawą, na prawą.
On nie umie mówić.
Nie, na prawą, na prawą. Kurwa, więcej, więcej, więcej.
No, jest siła, powiedziałem, że ma.
Na prawą więcej, kurwa, siły jest. O dziwo.
No, widziałem to, widziałem to i powiedziałem.
Jeszcze był taki zapasik. Na lewą to już ledwo co. Już jeden, jeden kolejny by chyba nie siadł. A tak poza tym to... Skurwysynu. Skibidi.
Chcesz zakończyć? Drugi raz?
Tak, widzowie. W sumie to na dzisiaj kończymy już w ogóle. Tak więc, co? Wpadajcie, wpadajcie na...
No, pożegnaj się.
Kurwa, powinienem uchnąć.
Na Instagram.
Wpadajcie na nasze sociale, na Insta, na TikToka, Guumbee, Tomi S W, albo Master Workout na Instagrama, jeżeli chodzi o Tomka. I co? Eee, tak jak poprzednio, dawajcie znać w komentarzu, co poprawić. Wiemy, że mamy problem z nagłośnieniem. Popracujemy nad tym. Eee, no ale dawajcie znać, jak, jak z tymi repami, setami, czy nagrywać tylko ostatnie, czy w ogóle więcej. I co? I, i, i klasyk, like, sub, com.
<laughs> Żegnamy wszystkich.
Prenumeratorzy, nasi kochani.
Pozdro.